Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj środę, 25 grudnia. Jest uroczystość Narodzenia Pańskiego i posłuchajcie fragmentu z księgi proroka Izajasza. Naród kroczący w ciemnościach ujrzał światłość wielką. Nad mieszkańcami kraju mroków zabłysło światło. Pomnożyłeś radość, zwiększyłeś wesele. Rozradowali się przed Tobą, jak się radują we żniwa, jak się weselą przy podziale łupu. Bo złamałeś jego ciężkie jarzmo i drążek nad jego ramieniu. Pręt jego ciemięscy, jak w dniu porażki Madianitów. Albowiem dziecię nam się narodziło, syn został nam dany. Na jego barkach spoczęła władza. Nazwano go imieniem Przedziwny Doradca, Bóg Mocny, Odwieczny Ojciec, Książę Pokoju. Wielkie będzie jego panowanie w pokoju bez granic na tronie Dawida i nad jego królestwem, które on utwierdzi i umocni prawem i sprawiedliwością, odtąd i na wieki. Zazdrosna miłość Pana zastępów tego dokona. Dzisiaj w tym fragmencie słyszymy o tym, że przyszło światło. Nad mieszkańcami kraju mroków światło zabłysło. Że właśnie teraz, dzisiaj w nocy, rodzi się ten pośród ciemności. Rodzi się ten, który jest światłem. Więc niezależnie od tego, jaki mrok spowija twoje życie, niezależnie od tego, jak bardzo mrokiem spowite są twoje myśli, czy twoje serce, czy twoje czyny, czy twoje życie, niezależnie od tego, w jakim mroku jesteś, wiedz, że dzisiaj na świat przychodzi światło. Światło, które jest większe od każdego mroku. Przychodzi Jezus. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.